Widzieliście kiedyś miejscówkę dla rybaków w centrum dużego miasta? Bo jeśli nie, to proszę bardzo. Stacja Yotsuya w Tokio. Witam Was w kolejnym odcinku z Japonii. Dziś z Damianem wybieramy się w góry, zdobywać góry Odake oraz Mitake. W tym celu trzeba spędzić trochę czasu w pociągach, a dokładniej nieco ponad dwie godziny. I tak z naszej stacji dojechaliśmy na stację Ichigaya, szybka przesiadka i dojazd na stację Yotsuya, a następnie jednym pociągiem do stacji Ome i dalej lokalnym pociągiem do stacji Okutama. Linia Ome, bo tak nazywa się ten ostatni pociąg, porusza się głównie po pojedynczym torze i gdzieniegdzie zrobione są dla pociągów mijanki. Poruszamy się tam dużo wolniej ze względu na krętą trasę, ale widoki za oknem sprawiają, że ma to dla nas znikome znaczenie. Całość ze stacji Gokokuji do stacji Okutama wyniosła nas tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem jenów. Halo, halo, dzień dobry. Jesteśmy w Okutama. Ze stacji Okutama można jeszcze dojechać autobusem za około pięćset sześćset jenów nad jezioro o tej samej nazwie, które podobno jest przepiękne, ale my dziś mieliśmy inny cel. Swoją drogą nie chodziłem w Polsce dawno po górach, ale czy są u nas miejsca do mycia butów po zejściu ze szlaku? Dajcie znać w komentarzu proszę, bo nie wiem, czy ja się podniecam czymś, co wymyśliła Japonia, czy czymś, co jest na całym świecie, a ja po prostu o tym nie wiem. Słuchajcie, tam idzie ten winowajca. Kupiłem sobie, o, lody z wasabi. Ciekawy eksperyment, ale twarde są. Cóż, zjemy po drodze najwyżej. Zobaczymy, jak to będzie puszczało. Ale sportowa kierownica jest? <laughs> Jest. Słuchajcie, lepsza wersja lodów z wasabi. Znaleziona po drodze, bo oczywiście zrzuciliśmy się na te lody z kubka na stacji. Jak to zazwyczaj jest, na stacji są rzeczy mniej pro, a dalej od stacji są bardziej pro. O! Nawet całkiem spoko smak, tylko to taki smak jest bardziej, nie? Japończycy, którzy przyjechali sobie nad rzekę chillować przy sobocie, sprawili, że chętnie bym się z nimi zamienił. No ale słowo się rzekło. Jakie kombo w ogóle. I ten kejkar śmieszny Hondy. Ale piękne. Muszę wam powiedzieć, że będzie grubo. Uff. Ewidentnie. Tętno sto pięćdziesiąt pięć.
O, słuchajcie, dopiero teraz zmieniłem obiektyw. Weszliśmy na pierwszą górę. Teraz będziemy schodzić trochę w dół i wchodzić na górę Odake. Generalnie moje nogi już zaczynały się poddawać pod tą górę. Zobaczymy, jak będzie tam. Natomiast y, pięć kilometrów, a ja średnie tętno sto pięćdziesiąt trzy. Musiałem przystawać, bo wjeżdżałem ponad sto osiemdziesiąt z tętnem. Powiem wam, że chodzenie po płaskim, a chodzenie po górach to są dwie różne rzeczy. Bez kitu. I na razie to, co jest w sumie to, co widzieliście, są cały czas taka ścieżka. Słuchajcie, na razie ta ścieżka idzie mniej więcej taką po płaskiemu. Zaraz się zacznie podejście pod ostatnią górę, czyli górę Otake.
Dawaj, dawaj.
Widać, że już to kijczyk. Słuchajcie, nie nadążam, ja się czuję jak, jak wtedy, co był ten odcinek, co Przemka wyciągnęliśmy na spacer. Ja się dzisiaj czuję jak ten Przemek. O, dzisiaj się srogo dojadę, naprawdę. Nie wiem, że doszliśmy. Tam gdzieś ławkę widziałem.
No tak. Słuchajcie, bo życie byłoby zbyt piękne, gdyby było za prosto. Szczyt Odake to jedyne miejsce, z którego można było podziwiać jakiekolwiek widoki, gdyż całość szlaku biegnie przez las, natomiast latem dzięki temu jest naprawdę przyjemnie. Zdobycie góry Mitake było bardziej zejściem niż wejściem, ponieważ Odake jest wyższe i po drodze mieliśmy tylko trzy dość krótkie podejścia. Całość szlaku trzeba mocno uważać na korzenie. Raz nawet zaliczyłem glebę, ale na szczęście bez większych konsekwencji. Schodziliśmy nieco w pośpiechu, aby zdążyć na kolejkę, która kursuje do osiemnastej trzydzieści, ale o tym za chwilę. Tutaj na Mitake jest świątynia, ale już nie dałem rady wejść, bo po tym zejściu czuję, że moje kolana mają dość. O, stopy jak stopy, no tam też są padnięte już, bo to jednak ile tam tych kilometrów? No dwanaście kilometrów, ale to zejście to tak w kolana dało. O. Szczyt góry kojarzy się w większości z odludziem, jednak góra Mitake jest zupełnie inna. Tuż pod szczytem znajduje się mała urokliwa wioska, w której znajdziecie restauracje, hotele z onsenami oraz świątynię. Jest to bardzo popularne turystycznie miejsce, bo dość blisko od Tokio i nie wymagające wysiłku, wszak można wjechać tutaj kolejką, którą my za chwilę będziemy zjeżdżać na dół. Można powiedzieć ostatnia prosta, bo Damian tak gada, że jest głodny, ja już sam zgłodniałem, więc zjeżdżamy na dół kolejką. Na stacji trzeba coś zjeść. Ja bym się musiał przebrać, bo jestem absolutnie cały mokry. Czuję po prostu, jak mam wszystko mokre na sobie. O! Powoli będziemy wracać do Tokio. Która jest godzina? No. Zobaczymy, czy się wyrobimy na tą. Jak nie, to będziemy zjeżdżać kolejną. osiemnasta trzydzieści jest ostatnia kolejka. Stała jakieś dwieście metrów? sto.
Ojej, się boi. Kolejka Mitake Tozan. Ulga dla ludzi zmęczonych łażeniem po górach, ale także atrakcja turystyczna i łatwy dostęp do góry Mitake. Koszt to sześćset jenów za odcinek jednego kilometra i przewyższenie czterystu metrów. Jest to jedna z kolei o najwyższym nachyleniu w Japonii. I ciekawostka, pomimo że wygląda jak świeżo stworzona, to operuje ona od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Z przerwą z powodu wojny, gdy została ona rozebrana na kilka lat dla materiałów. Obecny pociąg to trzecia generacja, poruszająca się tutaj od dwa tysiące ósmego roku. No, dojechaliśmy. Teraz jeszcze trzeba wziąć autobus do Mitake i będzie tacy. Na sam koniec odwiedziliśmy miejscowy ramen bar, w którym przemili starsi państwo przygotowywali genialne jedzenie. Nagrywałem niewiele, bo obok siedziały dwie Japonki, które pochłonęły taką ilość jedzenia, że ja jadłbym to cały dzień. I z Damianem nie mogliśmy wyjść z szoku. Jak dwie drobne kobiety mogą to zmieścić? I tak, ramen też może być wodnisty, niczym nasz rosół, jak ten mój tutaj. Powiem wam, że Kamakura ma zupełnie inny klimat. Tu już taką wioską zalatuje całkowicie. Taki dzikus japoński. <laughs> Dosłownie taki dzikus japoński. O, tam jaka ładna miata stoi. Taka nawet biała.
Jest to do dekad jest z Japonii żubrówka. Dawno. Tysiąc jenów, bardzo tanio.
W Donkim naprawdę znajdziecie absolutnie wszystko. O, tam są jakieś koła ratunkowe i tak dalej, baseny, a tu macie rzeczy do łowienia ryb.